Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę taras, który mamy. Nie jest to taras oczywiście finalny, ale jak widać da się go użytkować. I osobiście jesteśmy zadowoleni z tego, jak to wygląda. No może przydałoby się to przemalować jeszcze raz, ponieważ ten taras jest już trzeci sezon. I pokażę Wam, co tutaj się dzieje. To jest taras ze zwykłych palet, które zostały po budowie. I jedyne, co zrobiliśmy, to je ułożyliśmy i pomalowaliśmy jakąś bejcą czy czymś takim czarnym, antracytem. I to wszystko. I główny koszt, jaki był, to te 250 bodajże do 300 zł, to właśnie koszt tej farby, która była do pomalowania palet, a reszta teoretycznie nie wlicza się w koszt, ponieważ tutaj te bloczki, które widzicie, może ktoś powiedzieć, ok, tutaj jest na tych bloczkach, trzeba je kupić, przywieźć i tak dalej, ale te bloczki będą użyte do zrobienia finalnej wersji, więc teoretycznie możemy ich tutaj nie wliczać i skupić się na samym koszcie, jaki był, czyli koszcie farby, który musimy kupić, żeby to pomalować. Oczywiście mogłyby zostać niepomalowane, wtedy teoretycznie koszt zero, prawda? Bo wystarczyłoby przygotować te palety i mamy gotowy taras. I zobaczcie, jakie glony wyszły po tych dwóch latach na tych paletach. I dlatego właśnie tak myślałem, że tak będzie i chciałem użyć w sumie desek kompozytowych i na pewno użyję desek kompozytowych na koniec. A w tym miejscu wybitnie spróchniała jedna deska i ona poszła do wymiany, już jest wymieniona, ale też zaczęła się kruszyć ta belka, która jest pod nią, więc ta paleta cała będzie wymieniona. I do tego tą paletę też chcę wymienić z tego powodu, że ona nie ma tych grubych belek podtrzymujących te deski na samych brzegach, przez to jak się staje na samej krawędzi, to tutaj jak widać na filmie ona się unosi trochę. I to jest tutaj jedyna taka paleta i prawdopodobnie wybiorę jakąś inną w tym roku z tych, które mamy i podmienimy ją, żeby tego nie było takiego klawiszowania tutaj. A reszta jest ok. Pokażę zresztą, jak one wyglądają. Podniosę je zaraz i sobie zobaczycie, jak to wygląda pod spodem, że to nie jest przytwierdzone. No i oczywiście ktoś stwierdzi, że to jest gówno jakieś, ale nic na to nie poradzimy. <clears throat> Pieniądze są potrzebne na coś innego w tym momencie, więc wygląda to, jak wygląda. Dla nas jest ok i tak cieszymy się z tego, co mamy, bo lepiej mieć coś takiego, niż nie mieć nic i siedzieć na trawie. Także jesteśmy ogólnie bardzo zadowoleni. Te palety oczywiście nie są wszystkie takie same. Najważniejszą rzeczą, którą tutaj wybierałem, to była wysokość palet, żeby się zgadzała.
Żeby nie było tego stopniowania, to coś takiego. Oczywiście widać, że tutaj nie jest to idealne, ale nie potrzeba, nikomu nic się nie dzieje, nikt się jeszcze nie gleby nie zaliczył na tym, więc jest spoko i można z tego normalnie korzystać. I zobaczcie sobie, jak to wygląda. Tutaj każdą paletę, ja po prostu bałem się, że te palety po prostu pękną na jednym boku. I dlatego każda paleta ma takie wzmocnienie, które przykręciłem. Tutaj możecie sobie zobaczyć. Na każdej palecie z boku jest dodatkowa deska, która wzmacnia ją, żeby się nie uginała. No i tak to wygląda. Odkładam z powrotem palety i pojawia się bonus. Szybka korekta, bez stresu i lecimy dalej. Kolejna paleta, temat zamknięty. Czas na rozwinięcie naszego pruskiego dywanu. Tutaj możecie zobaczyć sobie jednego z naszych półdzikich kotków. Ten akurat daje się pogłaskać. I na koniec, po tym strasznym widoku, kojący film z liskiem, który nas ostatnio odwiedził. Zapraszam do oglądania. Pozdrawiam. Łapki, subskrypcje, oczywiście, jak wszyscy, proszę w nieograniczonych ilościach. Do zobaczenia, trzymajcie się.